Cześć Wam, jest okropnie gorąco. Wiecie co, i ja dosłownie nie mam sił nagrywać takich po prostu filmów normalnych, ale wiecie co, postanowiłam, że muszę się wymalować, a skoro muszę się wymalować, to wymalujemy się razem i pokażę Wam, jak wygląda teraz mój makijaż taki na upały, gdzie ja się za chwilę będę topić. Pierwsze, mam tutaj ten S P F z Baronesa. Już normalnie tyci tyci mam, ale mam nowe później. Wchłonął się i teraz tutaj mam też S P F. To jest Fioslek Sun Care. Był test tego. I on mi się fajnie sprawdził, tylko tyle, że wtedy, kiedy testowałam, on był bardzo ciemny. No jak widzicie, ja mam naczynka, trochę się opaliłam, mimo tego, że używałam S P F, więc teraz on będzie mi się tutaj na, na szyi jeszcze odcinał. Będzie. Ale z kolei tu do twarzy pasuje, więc pierdzielę to, że to super nie pasuje. Po prostu dodatkowa ochrona, która przy okazji lekko mi zakamufluje moje naczynka, piegi będzie wszystkie widać. Także i to nakładam palcami. Tutaj, o, zobaczycie, wydaje się jasne, ale on później ciemnieje. Więc nakładam sobie ten S P F, a jeszcze raz Wam dokładnie pokażę, bo może nie każdy to widział, ten filmik. O, teraz jest idealny czas, żeby właśnie ten S P F, ale normalny S P F też nakładam, no z tego względu, że przecież nie nałożę sobie grubej warstwy tego. O i to. Okej. I ładuję to też pod oczy. Okej, jak widzicie, zobaczcie, on niewiele zakrył, praktycznie nic, tylko tyle, że w tej chwili ciemnieje i jeszcze bardziej ściemnieje. I to jest, no to jest minus jego, że on ciemnieje, bo mi by wystarczyło takie coś. No, ale upały mam tu gdzieś, dosłownie. Gdyby to było drastyczne ciemnienie, takie, że jestem pomarańczą, to może by nie przeszło. A w tej chwili moje naczynka są uspokojone. Jedyne co, to wiecie co, ja go testowałam wtedy, kiedy on był, znaczy kiedy nie było takich upałów. Teraz są upały i to ma dla mnie, jak na takie drastyczne upały, trzydzieści parę stopni, zbyt ciężką konsystencję. Tylko ja muszę zaznaczyć od razu y, tym, którzy tutaj weszli po prostu, ja nie cierpię wszystkiego, co jest klejące, choćby odrobinę ciężkie na twarzy. To jest taki jeszcze, że zniosę. I podejrzewam, że to całe pójdzie mi teraz, bo właściwie tylko to używam, te upały. Jak nie ma upałów, no to wiadomo, coś innego. No i teraz pod oczy. Muszę coś nałożyć pod oczy, no bo jednak siniole widać.
I wiecie, ja robię w ten sposób, o, gdzie to jest? Dwa korektory z Maybelline. Jeden, no ten to chyba każdy zna. I tutaj taki jaśniutki. Ja sobie je na ręku ociupinkę razem mieszam. Dosłownie, bo ja, ja nie chcę tego dużo, no bo to by głupio wyglądało, jakbym dała zbyt dużo teraz tego korektoru. No o, zobaczcie, o, tu rozłożyłam tutaj taka kropeczka tego jasnego, bo tamten jest dla mnie, ten jest dla mnie sam jeszcze na razie przyciemny. Później będzie dobry. I tylko o tak ociupineczkę tutaj, o, zobaczcie, żeby, no widać różnicę, niewiele, ale widać różnicę, że tutaj e, troszeczkę mniej widać te moje, taki taki rowek, co mam. I tylko tyle korektora. Nie potrzebuję nic więcej. Pierdzielę to. Są osoby, które wręcz nie mogą się w ogóle malować. Ja mam o tyle dobrze, że coś tam pomalować się mogę, ale i tak, i tak cierpię. Dobra, schowam. I teraz niby powinno być kremowe konturowanie, prawda? Bo przecież ja uwielbiam kremowe, ale jak są upały, ja tego nie robię. Nie wiem, nie potrafię jeszcze dodatkowej warstwy tego nałożyć, bo ja się czuję totalnie oblepiona. I w tej chwili na topie u mnie z pudrów jest ten z Vipery. To jest puder bananowy bodajże. Czekajcie, sprawdzę. Też u mnie test był tak, tak, to jest banana Vegan Powder Anti-Allergy Translucent. Tutaj. On jest sypki puder i teraz na całą twarz. Jedyne co nie rozumiem tego czegoś. Tutaj zabezpieczenia nie mam, a leży bokiem, więc mi się cały rozsypuje. To jest jedyny minus. Ale tak ogólnie powiem Wam, jest wart zainteresowania ten puder. Naprawdę, jeżeli... Ja i nie wiem jak super blade osoby, ale mi, kiedy ja byłam, na wiosnę testowałam, tak, no wiosna, yy, to mi nie przyciemniał, więc dobra. I tak będzie duża porcja tego pudru, ze względu na to, że to jest bardzo tłuste, a ja nie, nie, nienawidzę uczucia tłustości. Ok, wypudruję się i wracamy. A, jak widzicie, wcale to mi jakoś bardzo mocno nie zakryło tych i biegów i zaczerwienień. No ale upały, nie o to chodzi. Teraz, zobaczcie, tutaj mam z Debory puder. To jest puder, tylko po prostu bardzo ciemny kolor. Najciemniejszy jak, jak były wyprzedaże w Rossmannie, w zeszłym roku bodajże, to ja wzięłam taki sobie najciemniejszy kolor tego pudru, żeby móc właśnie zrobić to, co ja w tej chwili zrobię, czyli po prostu lekko przyciemnić tutaj, tak wykonturować, ocieplić, ocieplić bardziej o twarz, no bo to o, delikatnie, zobaczcie, to nie jest jakieś takie drastyczne.
Żeby troszeczkę jednak mieć tą, no, no nie być taka płaska. No, nie biorę żadnego innego, tam mocniej nie konturuję, bo jest za gorąco, więc staram się jak najmniej warstw. Teraz róż. I róż to będzie bardzo, bardzo stara paleta i zobaczcie, jak ja The Balm. I tutaj mam resztkę, totalną resztkę Hot Mamy. Myślę, że w te lato skończę ten róż. Także w tym roku może będą dwa. Tak myślę, ale to jest bardzo wydajne. I tak delikatnie. I już wtedy nie daję rozświetlacza, bo on jest taki lekko rozświetlający. To ma być tylko tak symbolicznie, zwłaszcza że zobaczcie, tutaj widać moje naczynka, więc ja tego różu nie chcę dawać zbyt dużo, bo to będzie jeszcze bardziej widać. A może i dam rozświetlacz jakiś, a zobaczę zaraz. Najwyżej dołożymy później. No i to by było wszystko. Róż i tylko ten bronzer delikatnie. W dupie nie mam, nie mam zamiaru więcej nic dawać. Chyba że może jednak rozświetlacz. No wiecie, a dam. Z reguły nie daję, ale teraz cały czas wykańczam. Ciężko idzie, ale coś tam idzie. Więc rozświetlacz, który by tutaj dać? To jest z Technics. <clears throat> Ten. Delikatnie. Jest taki różowawy. Chociaż tutaj się wydaje brązowawy, to tutaj różowawy wychodzi. O. I starczy, jeżeli chodzi o twarz, tak ten. Teraz trzeba się zająć brwiami, ale zanim Garnier, tutaj jest taki, jak to się nazywa? Botanical Rose Mist, czyli woda różana. I ja sobie zamiast jakiegoś fixing spraya czy coś w tym stylu, bo moja skóra jest dosyć sucha i nie za każdym razem używam. No zobaczcie, już mam tyle. I teraz psikam sobie. Jaką to daje ulgę. O, mamma mia. O, mamma mia. Dobra, teraz wiecie co? E, moje brwi, widzicie jakie są. Więc ja brwi standardowo robię, tak jak zawsze, bo tak to no, one wyglądają żałośnie. Coraz bardziej się zastanawiam nad tym, czy nie zrobić sobie brwi permanentnych. Wiecie?
Coraz intensywniej. Nie jestem jakąś taką zwolenniczką, żeby za bardzo tutaj ingerować. W każdym razie mi to nie przeszkadza, jeżeli ktoś robi, ale ja u siebie. Ale nad brwiami się zastanawiam, bo tak jak w tej chwili, to ja bym no właściwie mogła do tego momentu dojść, mieć brwi, rzęsy walnąć i mogłabym wyjść. A tak to ja mam dużo więcej tej zabawy w te upały. Więc co? Standardowo z Revolution Pro. Tu są cienie, tutaj jest taka pieczątka, ale używam do tego cieni, bo ta pomada nawet już się skończyła, chociażby, ale i tak była nietrafiona kolorem. Z szablonikiem pokazuję Wam, co zrobię. Później do tego Lash Brown tutaj do brwi, taka kredeczka i żel z Max and More i powiem Wam, że ten żel z Max and More już jest do, do tego miejsca, a ja go niedawno tak zaczęłam używać intensywnie, jest bardzo niewydajny, co mi bardzo nie przeszkadza, bo nie za bardzo go lubię. Po pierwsze dlatego, że jest taki brudny. Gdyby było nieprzezroczyste opakowanie, by mi to nie przeszkadzało, ale jest przezroczyste, widzę to i czuję mm, tak nieestetycznie. No, yy, a i coś miałam jeszcze powiedzieć. A, i trzyma kiepsko, więc niech jak najszybciej się skończy. Dobra, zrobię brwi i wracam. Albo właściwie wiecie co, pokażę Wam. Tu pieczątka była zanurzona w tych cieniach. Tutaj to. Ciach, ciach, ciach. O, i zawsze tutaj jeszcze się wychlapię. Sorki za moje włosy, ale są świeżo umyte, jak co dzień zresztą, ale ja mam tutaj takich kłaczków pełno i one mi fruwają, latają. Nie chcę robić lakierem dodatkowo, bo wiecie, w upały to i skóra głowy się strasznie poci, po, połączy się z tym lakierem, to od razu mnie głowa swędzi, więc trudno. Jest jak jest. No i jeszcze tutaj te kłaki wyłażą. Spinkami mam z tyłu zapięte, żeby mi nie było tak gorąco w kark i tak dalej, ale one mi non stop wyłażą. Muszą troszeczkę jeszcze odrosnąć. Ok, <clears throat> jak widzicie, mam zrobione, ale to nie jest jakoś precyzyjnie. Dopiero teraz kredką będę precyzyjnie, że tu będę podnosić. No niestety u mnie to jest taki, taki długi proces, zanim ja sobie brwi zrobię. Ja w tej chwili brwi dłużej maluję niż resztę twarzy. No niestety. A, ten Lash Brown u mnie też był na kanale w teście, ta kredka. I powiem Wam tak, ja mam całe brwi do wypełnienia, więc ona szybko mi pójdzie już, bo zobaczcie, ja mam tylko tyle już jej. Tylko tyle. Bardzo króciutko, na króciutko mi starcza, ale mam w zapasie inne. Dostałam w promocji jakiejś z Eveline swoje top, no ale one są cieniuteńkie. No i mam z Chin. Z Temu kupione. Dobra, biorę się za brwi.
Aha, ona, ta kredka, Marzenku, właśnie, ja Ci ją polecałam, jeżeli chodzi o to, że będzie dla Ciebie dobra i tak dalej. Teraz, jak się zrobiły upały, ona się zrobiła taka jakaś woskowa, tak jakby się rozpuszczała. To od razu Ci mówię, żebyś się nie zrażała. Skończą się upały i ona znowu będzie taka pomiędzy, ni to woskowa, ni to pudrowa, taka fajniutka. Dzisiaj stanowczo nie jest mój dzień. I tak mi nie wyszły równo. Mimo tych gadżetów. Dobra, teraz żel. On nic nie robi właściwie, ten żel. Oj. No ale mam, to go zużywam. Jestem tego zdania, że jeżeli coś nie robi nam krzywdy, da radę to jakoś ograć, to ja to zużywam jakoś, jeżeli mi to nie przeszkadza. Jeżeli bardzo przeszkadza, czy coś w tym stylu, no to ja oddaję dalej w świat. Nie będę się męczyć. No ale tego bym nie oddała, bo to jednak moje bakterie już są, więc no nie. Okej, następne. Jak widzicie, no są brwi, no to głupio wygląda teraz oko, więc trzeba coś tam z okiem zrobić. I co? Wchodzi tutaj paletka The Balm, ale tu chodzi o tylko tutaj tą bazę. Ona jest ciemna, ja już ją w zeszłym roku, no bo widzicie, już jest spore tutaj takie, takie zagłębienie. I ja ją właśnie w sezonie letnim, nie wiem, czy w tym roku skończę ją, no bo czasami używam też coś innego, na przykład no jak są testy, no to nie mogę używać cały czas jednej i tej samej. To znaczy ja tak sobie wkręciłam. No i zobaczcie, ona się tylko nadaje teraz na ten czas, bo jest ciemna. No jest ciemna, ale jest świetna. Jakby, mo- znaczy ja wiem, że można było kiedyś kupić i można cały czas, bo jest jeszcze druga taka paletka, gdzie tu jest czarny. I tą czarną pojedynczo po prostu można kupić, tą czarną bazę. Ale tej jasnej już jakiś czas polowałam, no i nie znalazłam. No nie. Ach. Trudno. Na razie mam jeszcze jakieś inne, zresztą korektory też używam. I teraz co? Właściwie to ten makijaż to wystarczyło, żebym pokazała Wam w filmiku tym makijaże miesiąca, ale to, to, to żadna atrakcja, bo bym nie pokazała Wam też, co do twarzy używam. Dobra, tutaj, ale brudna, magnetyczna paletka, która jest, w której są cienie takie, które z różnych są palet. To to nawet nie wiem skąd. To są trzy z Profusion, takiej, takiego zestawu, który jakiś czas temu testowałam. To są z Glam Shopu, bardzo, bardzo stare. No ale widzicie, zaczęłam je porządnie tynkować, żeby się nie zdążyły zepsuć, bo one są delikatne, ale jednak mają takie nietypowe kolory, zwłaszcza ten, bo to jest biel, ale z takim złamanym, takim niebieściutkim. Ale dobra, teraz to, bo on jest, to jest beż, ale bardzo ciemny beż, daję na całą powiekę.
Okej. I nie będzie bardzo wydajny, także jest opcja, że mogę skończyć go w tym roku. O. Ta paleta z Catrice. I teraz biorę z reguły albo ten, albo ten, albo ten, który mi się zabździ. Dzisiaj biorę, a ten wezmę. I daję go i tutaj, i pod spód też go dam. Teraz ten tu, ciemniejszy beż, pod łukiem brwiowym. Dzisiaj nie będzie mojego sławetnego białego cienia, <laughs> bo ma być jak najmniej. Na upały nie ma sensu, bo mi wszystko spływa, nawet z oka, wiecie, jakoś tak. No, jeszcze raz tutaj troszeczkę jeszcze, o, ciach. Widzicie, jak ja to robię niechlujnie. W takie dni mam to gdzieś, jak jest tak gorąco. I ta paleta już won. Teraz wracamy do tej i nakładam ten cień tu na całą powiekę. Tylko nie przygotowałam sobie oczywiście. Jest Glam Shopem Glam Shop. I jedziemy. On jest tylko taki lekko błyszczący. No kiedyś to on był wow, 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 a zobaczcie teraz. Ale później jeszcze palcem trochę poprawię. I nawet nie trzeba rozcierać, bo zobaczcie, jak on się zgrywa jeden z drugim. Ale proforma. Niech będzie. O, jakbym wzięła palcem, czasami biorę palcem, czasami pędzelkiem, jak mi się zawści, to on odrobinkę... A, i jakbym wzięła taką, na taką bazę, właściwie w tej chwili to daję na tą kredkę z Profusion, to też by się troszeczkę intensywniej świecił, ale mi teraz dzisiaj nie zależy, po prostu zależy na tym, żeby coś tam na powiece było i w tyle. Ok, teraz ten drugi cień, wewnętrzny kącik, ciach i ciach. Cieniami to już wszystko. <laughs> Teraz mój kubełek z projektu Pan i ociupinkę czarnej kredki, ale to zobaczycie, ja biorę tylko tak o tu, bo moje oko jakoś tak mi dziwnie opada w tą stronę i mi to przeszkadza, więc ja tutaj taki malutką kreseczkę sobie robię, naprawdę malutką, tak żeby je troszeczkę tak wydłużyć.
A, kredka z Max and More. I zobaczcie, o, o takie coś chodzi. Nic więcej nie daje. Bo ta kredka, jakbym tutaj teraz, ja lubię dawać takie długie, tutaj i to wchodzi na te załamanie. W tej chwili, jak są upały, nie ma szans, żeby ona mi się utrzymała. Owszem, mogłabym dać jakieś eyelinery czy coś w tym stylu, takie, które no nie spłynęłyby, ale no mi się nie chce, no, no nie chce mi się. To nie jest ten czas, to jest czas minimalnego makijażu. Jeszcze do tego taki pędzelek i to rozcieram sobie. To ma być tylko takie, wiecie, minimalnie. Żadne jakieś takie. No niestety już muszę tak naciągać powiekę, czego nie lubię, bo inaczej nie da rady. No niestety, wiotka już jest powieka. Teraz Sephora, taka kredka beżowa. Najbardziej ją lubię z tych, które mam, beżowych. No i w sumie chyba najstarsza jest, więc trzeba ją wykańczać. A teraz, no, będzie ostro szła, bo jest... Przepraszam bardzo, bardzo Was przepraszam, naprawdę. Jest ciepło, to się szybko rozpuszcza. Idzie. Teraz zalotka, baza z Eveline, tusz z Maybelline. Ok, i pozostało tylko, żeby zrobić usta. Usta to jest błyszczyk. Jaki mi się po prostu trafi pod rękę, taki używam. Dzisiaj mi trafił się Bell. Więc Bell. Mam okno otwarte, także... Oj, powiedziałam Wam dopiero pod koniec filmu, nie? No, yy, i to jest cały mój makijaż taki. I ja wiem, że... A, czekajcie, najpierw Wam pokażę. Oko, oko, proszę. Totalnie minimalnie, jak widzicie. I ogólnie twarz. Piegus. Co mi nie przeszkadza. Ja lubię swoje piegi. Tylko staram się, no, te naczynka zakryć. No, ale te naczynka, no niestety będą widoczne, jeżeli ja tak cieniutko biorę na twarz. Ja wiem, że to jest makijaż i wiele osób, znaczy makijaż taki dla niektórych pełny, że ba, nawet dużo mniej używają tego, ale bierzcie pod uwagę. Po pierwsze, ja kocham makijaż. Po drugie, prowadzę kanał głównie makijażowy, ale są też jakieś inne rzeczy. Więc jedno z drugim, no to jest dla mnie normalne, że ja mam dosyć dużo makijażu. No ja kocham, kocham się malować. Być pstrokata. To, co mam dzisiaj, to jest naprawdę minimalnie.
No, ale teraz w upały będę tak robić. O, chyba pan przyjechał, pan Juniuś przyjechał i piesio piszczy, no bo piesio tutaj jest. Także muszę kończyć, bo muszę iść do garów. Także serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, ile go oglądaliście do końca i bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. Mhm. No i przepraszam, że to taki filmik, ale ja nie jestem w stanie w tych upałach cokolwiek innego. Tylko takie coś. Pa, pa!